Dzień dobry.
Dzień dobry. Wioła ciata, wio!
Ale do krowy to nie mówi się wio, tylko nastąp się, czy jakoś tak. Wiem, a pójdziesz ty. Teraz to trzeba powiedzieć nazad.
Teraz to za późno.
Prościej od krowy. Łaciate. Samo mleko.
Czuję się jak gwiazda, kiedy wiem, że moje włosy są na tyle mocne, by wytrzymać wszystko, co zaplanowała dla nich moja stylistka. Nawet jeśli ma tylko pięć lat. Poczuj siłę Pantene. Formuła Triamino Pro V odżywia włosy od wewnątrz, sprawiając, że stają się trzy razy mocniejsze już po tygodniu. Teraz czuję się wyjątkowa, nawet zwykłego dnia. Poczuj siłę Pantene. Szampony, odżywki i maski. Pantene. Lśnij.
Potrafimy cieszyć się życiem jak wszystkie dzieci, ale potrzebujemy do tego twojej pomocy. Za każdym razem, kiedy wybierasz produkt oznaczony słoneczkiem, dostajemy nowe pomoce szkolne i specjalne książki. Mam więcej pieniędzy na leczenie.
Teraz do akcji dołączają Gillette i Duracell. Dołącz i ty, podaruj dzieciom słońce.
Zawsze naprzód. Pierwszy stopień, przygotować się do uzbrojenia głowic. Wojna jest nieunikniona. Zanurzony okręt podwodny. Namiar zero cztery dziewięć. Powinniśmy zejść na osiemset trzydzieści stóp. Kim jesteś?
Konflikt atomowy nigdy nie był tak realny. Karmazynowy przypływ. Dzisiaj o dwudziestej pięćdziesiąt.
Ja pragnę,
Ty pragniesz.
Była tylko z tobą tu na zawsze.
Zbyszko, trzy cytryny.
Największa impreza w Polsce. Największe gwiazdy wystąpią między innymi Maryla Rodowicz, Krzysztof Krawczyk, Piotr Rubik, Kaja, Edyta Górniak. Co godzinę do wygrania samochód, co minutę możliwość wygrania tysiąca złotych. Sylwester Gwiazd w Krakowie. Zaprasza Telewizja Polsat oraz Miasto Kraków i R M F F M. W niedzielę o godzinie dwudziestej na żywo w Telewizji Polsat.
Do zobaczenia.
Na program zaprasza lider rynku otwartych funduszy emerytalnych. Zarabiamy dla Ciebie najwięcej.
Interia kropka p l. Portal młodych. Bez względu na wiek.
Czy wiesz, jak sprawić, aby te święta były naprawdę wyjątkowe? Cyfrowy Polsat. Twój prezent na święta. Nowoczesny dekoder na własność tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie czekaj. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów.
Prezesie! Prezesie! Ale nasz prezes się szybko rozwija. Proszę poczekać. Czas na nowe mleko.
Kiedy twoje dziecko kończy roczek, przestaje być niemowlęciem. Potrzebuje mleka, które będzie wspierało jego rozwój. Specjalnie dla niego stworzyliśmy mleko Nestle Junior, wzbogacone w komplet witamin, żelazo i wapń. Dlatego po pierwszych urodzinach twojego dziecka zmień mleko na Nestle Junior. Nestle. Najważniejsze jest dziecko.
Prezes jest zadowolony.
Kropla Beskidu.
Makes me good, feel so good.
Naturalna woda źródlana z głębi gór. Kropla twojej wewnętrznej siły. Kropla Beskidu. Doskonała każdego dnia.
Możesz?
Nowy, cebulowo-śmietanowy smak. Dobrze go mieć. Star Chips. Należy spożyć przed dwudziestką, no.
Tylko teraz, tylko w MediaMarkt. Wielkie wietrzenie magazynów. Oferty, jakich nie było. Wietrz łatwą zdobyć.
MediaMarkt nie dla idiotów.
To teraz poczekajcie na deser.
A mnie się wątroba odezwała.
Czekaj. Mam Verdin. Nareszcie coś tak skutecznego na wątrobę.
Verdin ma skoncentrowane wyciągi, dlatego tak szybko usprawnia pracę wątroby.
Działa?
Czekaj. Działa. Wspaniały.
Verdin, tak skuteczny na wątrobę.
Wybierając Lenor, pomagasz niewidomym dzieciom. Podaruj dzieciom słońce.
O tak.